Takim świetnym ćwiczeniem, które bardzo szybko potrafi nas wprowadzić w stan wewnętrznego spokoju i oczyścić umysł, jest ćwiczenie trzech oddechów. To jest ćwiczenie, które polega na tym, że bierzemy głęboki wdech i robimy wydech. Oczywiście wdech przez nos, wydech przez usta. I w momencie, kiedy wolno wypuszczamy powietrze, wizualizujemy sobie przy pierwszym wydechu trójkę pulsującą przed naszymi oczami czy przed naszą głową, pulsującą trójkę. Później robimy drugi wdech i pulsująca dwójka. Później trzeci, pulsująca jedynka. Jest to świetne ćwiczenie, które bardzo szybko nas wprowadzi w taki naprawdę stan wow, w taki stan spokojnego umysłu.
Czyli w momencie, kiedy powiedzmy coś nas zdenerwowało, jeśli zrobimy te czynności, o których pani powiedziała, to możemy się dość szybko uspokoić.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Czy to jest jakiś klient, który nas zdenerwował, czy jakaś sytuacja, która nas rozstroiła, a jesteśmy przed kolejnym spotkaniem. To jest świetne na to.